No hej, jesteśmy w 42. odcinku Legacy. Przez noc nam zdechły dynie. Niestety. Mroczny kosiarz nie przyszedł, nie wiem dlaczego. Już naprawdę nie chce mi się drugich, kolejnych tych dyń kupować. A chciałabym zobaczyć to. Zobaczyć go, jak robi nam pranka z drzwiami. Albo raczej z dzwonkiem do drzwi. Martyna jak wstanie, mam nadzieję, że nadal będzie w takim dobrym stanie. Poszuka pracy przez komputer, bo nie znalazła ostatnio, a chciałabym, żeby miała. Chciałabym w końcu ogarnąć jakieś podwórko tutaj, żeby nie był sam dom i jakieś tam rzeczy. Chciałabym tutaj jakoś ładniej coś <laughs> zrobić, nie wiem. Coś wymyślić trzeba by. Igor, ty wspominasz zmarłych i ponaglij? Nie. Ale tobie by potrzeba by rozrywki, więc pójdź się, a może wykąpać. I trzeba... Co tam się <laughs> dzieje? Co wy robicie? Aha, Wiktor zabawia Danutę szczurem. Dobrze, róbcie to. Chociaż tam widziałam, że minusy poleciały, więc... Kaju, aha, nie, bo ty się zajmujesz dyniami. Igor, ty też jesteś zajęty. Wiktor, ty nie masz co robić, pozmywaj. Ty masz głupie pomysły, <laughs> jak zwykle w sumie. Ciecia boiskowego. Nie, Martyna nie będzie w edukacji pracowała. Wiktor, a ty jak posprzątasz, to przygotujesz napój asystentki sztabu wyborczego. Martyna do polityki? Nie, też mi nie pasuje. Z jakiegoś powodu. Danuta, ty byś podała śniadanie, podaj śniadanie. Na zwykłego gońca to już ostatnio było. Zakończ szukanie i teraz Martyna... O, Danuta idzie do pracy. Aha, gazeta jeszcze nie przyszła. Daniu, ty nie podawaj jednak śniadania, jedź do pracy, a ty, Martyna, zrobisz jedzenie. Podaj śniadanie i Robert się wziął za chipsy. A może by tak zmienić już ubranie Robertowi i Kai? Robert... Aha, najpierw musisz się ubrać w codzienne ciuchy, to zrób to. Martyna, co ty robisz? Czego tu szukasz? Podaj śniadanie, no ale Wiktor już robi. Pozmywaj te zepsute hamburgery i poszłabyś się wykąpać. Igor właśnie zwolnił łazienkę, więc weź prysznic. Igor, ty podejdź tutaj. Dopóki jedzenia jeszcze nie ma, to włącz sobie telewizję, możesz chwilę pooglądać. No i się zablokowali Martyna z Igorem. Martyna, ty pod prysznic, a Igor, ty sprzątać. I jedzenie zostało podane. Nie wiem, dlaczego, Wiktor, podajesz je na stół, a nie... Ty zrobiłeś tylko dla siebie to jedzenie, o ty chamie. Igor, podaj śniadanie.
O, i gazeta przyszła, więc Martyna, szukaj pracy w gazecie. Mam nadzieję, że tutaj będzie jakaś ciekawsza kariera dla ciebie. Kwiatki nam więdną. Ostatnio nie przychodziła ogrodniczka? Nie wiem, mam nadzieję, że do tego czasu nie zgniją nam całkowicie te kwiatki. Ty, Kaju, zabrałaś się za robienie jedzenia. O Jezu, to znowu nie wiem. No, Robert, co wy się tak przyssaliście do tej lodówki? Robert, ty podawaj śniadanie. Igor, a ty włącz sobie telewizję i miałeś pozmywać te hamburgery. Wiktor, ty się ogarnij w łazience i pójdź tworzyć napój. Kariera dla ryzykantki. To jakieś chyba sporty ekstremalne, nie wiem, ale to by już pasowało do niej. Dobra, bierzemy, będziesz ekstremantką, czym? Ryzykantką. Wyrzuć te wszystkie gazety, rachunki są do zapłacenia, ale nie mamy pieniędzy. Aha, bo ty masz na 8, a jest 10, no to dzisiaj już nie pójdziesz. Nie pójdziesz do pracy, niestety, nie zarobisz pieniędzy. Powyrzucaj te wszystkie gazety, te śmieci tutaj, nie wiem co one tu robią. Chociaż nie, nie wyrzucaj tych śmieci, tutaj pokojówka chodzi. Zaraz na pewno wszystko posprząta. Dlaczego te hamburgery ciągle tu leżą? O, Wiktor, ty wybuchłeś, coś ty tu zrobił. Napraw ten stół. Robert, a ty się ubrałeś? Ubrałeś się. Więc zmień ubranie. Chyba trudno będzie mi się <laughs> rozstać z Robertem w tym czarnym stroju. Ktoś tu nie wyłączył telewizji, nie wiem kto. O, Wiktorowi dobrze idzie naprawianie stołu, już zaraz będzie naprawiony. Igor, ty wyłącz telewizję. Albo nie. Obejrzyj sobie trochę, bo chyba jak masz tak na maksa zlecianą tą rozrywkę, to nie będziesz mógł grać na gitarze, a chciałabym, żebyś trochę pograł jednak. Kaju, ty miałaś zmieniać ubranie. O nie, i teraz się będą bić o szafę. O, Kaja dotarła pierwsza. W co by cię tu ubrać? Co by do ciebie pasowało? Widzę, że masz takie same ubrania jak Martyna. A może taką czarną sukienkę? Nie, no myślę, że nie, chociaż... Trzeba będzie nad tym pomyśleć. Na razie poszukamy czegoś innego. Z jakiegoś niezrozumiałego dla mnie powodu niektóre ubrania drażnią moje oczy i to jest jednym z tych ubrań. A może taka czerwona sukienka, to też by do niej pasowało. Nie ma tu nic dla niej ciekawego. Więc nie wiem, czy zostawić jej tą sukienkę, czy jednak mi się w tamtej czerwonej pasowała. Chociaż w sumie teraz tak patrzę, o takie ubrania też są całkiem ciekawe. Chociaż czy ona nie jest już za stara na takie <laughs> krótkie spódniczki, czy tam sukienki? To jest już w miarę dłuższa.
A niech chodzi w tym. Czemu nie? Robert, ty zmieniaj teraz ubranie, teraz twoja kolej. Robercie, w co by cię tu ubrać? Uuu, tutaj jaki płaszcz. A może na księdza? O nie, brudna żonobijka. Co tak mało masz ubrań? W czym ty masz chodzić? W sumie w takie... <laughs> W taką bluzkę jakby do go ubrać. Nie, no nie mogę mu tego zrobić. A może też na czarno i taką bluzkę, ona też całkiem, można powiedzieć, pasuje. Bo nic innego tak naprawdę dla niego nie widzę, żeby pasowało. No chyba, że takie coś, chociaż to też jakieś takie dziwne, nie wiem. Albo to jest całkiem fajne. Nie no, myślę, że <laughs> zostawię go w tym. Niech będzie nadal na czarno, ale będzie jakieś to odświeżenie. Igor, ty miałeś oglądać, oglądaj telewizję. Co ty tak stoisz? Wiktor, naprawiłeś? No to idź przygotuj napój, chociaż nie, teraz nie będziesz chciał. No właśnie. To idź brać prysznic, towarzystwa ci brakuje, no to możesz pooglądać telewizję. Albo nie, pogadaj z kimś. Martyna tu do ciebie idzie, chociaż... Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Martyna, gdzie ty idziesz? A, wyrzucasz. Nie wyrzucaj. Wiktor się chce tobą zająć. Gadaj z nią o zainteresowaniach. O, i o magii. Będziecie chcieli oboje o magii gadać. Zabawiaj ją, żongluj i... Gadaj po prostu. Tykaj ją, wyrzuć talerz. Nie wiem, kiedy ogrodniczka przychodzi. O, Igor zaraz idzie do pracy, podlej kwiatki. Igor, ty zanim nie pójdziesz do pracy, to graj sobie na gitarze. O, tutaj pokojówka Lola się zajmuje <laughs> naszą wielką kałużą, którą spowodował Jean. Można w Jeana grać, ale chciałabym, żeby to Danuta z nim grała. To zaraz jak wróci po pracy, to się nim zajmie. Grasz na gitarze elektrycznej w kałuży stojąc. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Już się nagrałeś! Graj jeszcze raz, masz 20 minut. Teraz już 15. Nie chcesz? O Jezu! No to idź na dół, czekaj na auto do pracy. Wiktor, ty się umyjesz, to zrobisz w końcu ten napój. A może byśmy dzisiaj gdzieś poszli? Z Martyną graj. Nie, lepiej nie graj petardami. Zadzwoń po taksówkę. Jako gdzie by pójść? Do miasta, czy... Nie, na starówkę to całą rodziną pójdziemy. Do show biznesu nie, abrakadabrowa. Chyba nam to miasto zostaje, centrum. To pójdziesz sobie, pojedziesz do miasta. Jaki piesku to idzie? Hrabia. Jaki piękny. Danuta wróciła, nadal nie możemy <laughs> opłacić rachunków. Ciekawe, kiedy się zrobią czerwone. No to Daniu, ty... Kto miał posprzątać te hamburgery?
Kaju, czy ty idziesz to zrobić? Nie gderaj. Sprzątaj to. Danuta gra w Gina. Praca czy relaks? Praca czy relaks? Może weźmy pracę. Pokaż, Danuta. Wyjdzie to czy nie wyjdzie to? Zdolności dał. Nie wiem, co <laughs> ci się poprawiło, ale uznajmy, że coś się poprawiło. O, i teraz Minerwa miałam mówić. Martyna pojechała do miasta. Gdzie ty byś się udała? A może na plażę właśnie? Tylko na plaży jest co robić? No to może tutaj idź, taki wielki budynek jest. Martyna przyjechała, co tu możesz robić? Szukaj, kup, złote róże, nie masz komu. O, Wiktor. No hej. A tu Monika, może z Moniką byś się zaprzyjaźniła. Jaka ona ładna! Ale niestety ty jesteś tym pokoleniem, które musi mieć dzieci, więc przykro mi, nie będziesz z dziewczyną. Jaka muzyka tu leci. O, Igor. Ciekawe. Igor, Wiktor przyszedł. A może zamów drinka za 30. Co ty tak daleko od tego barmana stanęłaś? Wiktor gra w bilarda. Może byś się do niego przyłączyła. No i Wiktoria na ciebie wpadła. Albo wiesz co, tutaj jest urządzenie takie do postawienia pieniędzy. Może postaw 10. Zobaczymy, czy coś wygrasz, czy przegrasz. I co, nie wygrałaś nic? Postaw jeszcze raz. A postaw 100. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wygrała nic. Jeszcze raz postaw 10. Przehulasz wszystkie pieniądze na automatach. U, coś wygrała! Wow, Martyna, postaw jeszcze raz 10. Dobra, bez sensu to weź może się... A, nie możesz. Wiktor i Wiktoria grają w bilarda razem. Graj ty osobno za 5, nie możesz się niestety do nich przyłączyć. I co, wygrasz sama ze sobą? Igor siada do stolika, samotnie. Właśnie, tobie też się przydało coś zjeść, więc może byś sobie zamówiła jedzenie. Smakosz ślimaków, nie potrzeba ci, myślę, jakichś drogich potraw. Dobrze, posadzili cię na narożnym siedzeniu, tuż obok mamuśki. Dobrze, zjadła sobie, więc teraz by się przydało. Może umyć ręce, bo <laughs> higieny potrzebujesz. Co by teraz? Przyłącz się? A co to robi? Aha, bo Monika tutaj przyszła. A może byś sobie znalazła jakąś przyjaciółkę? Pogadaj z Moniką. Rozmawiaj z nią, może powiedz komplement. Jak wam wzrasta, to... O, już 20 macie! Monika Papuszka. O nie, zmęczona już jest. No dobrze, zaraz będziemy wracać do domu. Widzę, że macie dużo wspólnych tematów. Nie kłócicie się w ogóle, ani nic. I co, jaką macie zaraz relację? 47, no to dobijcie już sobie tą przyjaciółkę. Zakoleżankujcie się. O nie, Monice chce się do łazienki. Dobrze, <laughs> nie gadaj z nią. Wracaj do domu.
Skoro Monika się posikała. Ale ciekawe, ona musi być jakaś miła z osobowości, bo niby jej się chciało do łazienki i w ogóle, ale nie pluła na nią, że nie chce robić z nią interakcji. Aha, w ogóle kliknęłam jej na najbardziej oddaloną budkę telefoniczną, żeby zadzwoniła po taksówkę do domu. A ta Monika stoi w tej kałuży swojej. Martyna wróciła, więc pójdzie się teraz może na górę ogarnąć do łazienki. Skorzystaj, weź prysznic, kwiatki więdną, podlewaj to. Albo nie, Danuta się tym zajmie. Danuta jest tylko głodna i czego potrzebuje? I rozrywki potrzebuje. W takim razie, Daniu, wyrzuć gazetę i pozmywaj talerze. Kaja potrzebuje rozrywki i właśnie się rozrywia. A niech puszcza sobie bańki. Co tam, ale dlaczego znowu radio i telewizor razem chodzą? Wyłącz, Robert. I może wiesz co, puszczaj sobie bańki z Kają. A ty, Wiktor, zrobiłeś w końcu ten napój? Nie zrobiłeś, oczywiście, bo po co? Oj, Wiktor, Wiktor, podaj obiad. Kto tam zasnął? Martyna? Martyna, obudź się. Bierz prysznic i idź spać, no już zbyt wiele od ciebie nie wymagam. Ona się w ogóle wtapia w tą łazienkę. Aha, brać talerze mogą z tego narożnego blatu, ale już posprzątać <laughs> całego talerza nie mogą, dlatego ja im każę to robić, a oni tego nie robią. Daniu, przełożyłam ci ten talerz, posprzątaj. No nie wołaj mi, że rozrywki brakujesz, posprzątaj talerz, to pójdziesz na telewizję. Igor wrócił do domu, super. Niestety nadal nas nie stać na zapłacenie rachunków. Ale tak to jest, jak Martyna jeździ na miasto i wydaje pieniądze. Budź się, Martyna, idź do łóżka normalnie, spać jak sim. Igor, poczekaj, nie sprzątaj śmieci, tylko podlej może te kwiatki przy wejściu. Nie chcę, żeby one zdechły. Obstawiam, że jutro może ogrodniczka przyjść, ale nie jestem pewna na 100%. Ta ogrodniczka to działa, jakby chciała, a nie mogła. Daniu, ty głodna jesteś, zrobiłaś to jedzenie? Aha, zostało podane, więc wszyscy idą jeść. Wiktor taki zmęczony jest, no to pójdź spać. Daniu, ty też? Ty też. Aha, jest tu w tym momencie. Robercie, a ja mam pomysł, żebyście wy z Kają, a wy się kochacie w ogóle, bo ostatnio mieliście jakieś... Tak, kochacie się, a ona ciebie tak. Ostatnio mieliście jakieś zawirowania w swoim związku, więc podejdź tutaj do swojej... Baw się <laughs> na dywanie. Podejdź do... Telefon dzwoni. Kaju, podnieś to. W ciągu następnych 24 godzin cyfra 6 będzie dla ciebie bardzo ważna. Dobrze, postaram się to zapamiętać. Kaju, pocałuj Roberta łagodnie. Zacznij tak z wdziękiem czy coś. Pożartuj z nim. Podoba mu się. Dobrze, no to możesz go...
Dlaczego? Ale co wam się stało? Dlaczego ty straciłaś z nim czerwone serduszko, jak on przyjął twoje pocałunki? Co tu się stało? Robert zasnął. Obudź się, pocałuj teraz namiętnie Kaję. No nie rzucaj się! Co wam się dzieje? No to Kaju, ty z nim rób rzeczy, uprzejmie go całuj. Teraz chcą się całować, przytul go intymnie. No i teraz chcą, to idźcie teraz do łóżka, włącz. Ty, Robert, dołączysz do niej. Ja wiem, że jesteś zmęczony, no już kładziesz się. Albo nie, zabawa w łóżku, o. Jak to nie? Stracili przyjaciela. Co wam się dzieje? Przecież wszystko wam idzie. Robert, pocałuj ją uprzejmie. Kaju, dlaczego ty nie chcesz? Ty masz dwie kreski zielone. Dlaczego ty nie chcesz z nim robić rzeczy? Zabawiaj go. Dobra, śmieję się. Przytul go jeszcze, weź w ramiona, <laughs> zasypiają. Dobra, wiecie co? Idźcie. A, wy oboje zasnęliście w tej samej pozie. Idźcie spać. Mam nadzieję, że będziecie chcieli w jednym łóżku. Nie chcą. Kaju, jak masz wybrzydzać, no to idź na kanapę. Martyna, ty już wstałaś? Dlaczego tak wcześnie? 4:00 jest. Dobrze, a wzięła... Czy to jedzenie było zepsute, jak ona je wzięła? Nie wiem, nad nim nie latają muchy, więc uznajmy, że jest jeszcze dobre. W następnej kolejności do pozbywania się kogoś z dorosłych, z dziadków już, bym obstawiła Danutę. Chciałabym jednak, żeby Wiktor umarł jako ostatni, bo no nie potrafię się z nim rozstać, no po prostu, no nie mogę. A poza tym może Martyna wzięła go by jeszcze na jakąś wycieczkę. Niech jeszcze coś przeżyje, niech się upije w górach, wśród śniegu. A Martyna, bawisz się petardami? A weźcie tutaj, podejdźcie wszyscy. Może kogoś uderzy petarda. O, prawie w Martynę wstrzeliło, ale nie, ty jesteś święta, ty masz iść do domu. Danuta przyszła, Kaja też i Roberta jeszcze brakuje, ale on śpi. Nie, Robert, wstawaj już. Ty masz się tutaj podstawiać pod petardy. No nie odchodźcie tutaj nigdzie, Danuta, gdzie ty idziesz? Nie puszczaj baniek, graj. O, Martyna i Danuta zaraz idą do pracy. Martyna idzie na swój pierwszy dzień w pracy. Idź do łazienki, skorzystaj. O dobra, Danuta idzie do pracy, to jedź do pracy. Martyna też. Dlaczego nagle nie chcą was podpalać te petardy? Kto się posikał? Kaju, naprawdę. Dobrze, <laughs> idź wziąć prysznic. Komfortu ci brakuje i energii, więc idź spać. O, ogrodniczka przyszła, czyli tak chyba co 3 dni przychodzi. Z tego co widzę, nie pamiętam <laughs> ile dni temu dokładnie przyszła. Na pewno w ostatnim odcinku.
Bo nagrywałam go przed chwilą. Robert i Kaja. Aha, Kaja śpi. A zaraz idzie spać przynajmniej. O, Igor. Właśnie, Igor, ty byś... No właśnie, możesz sobie pooglądać telewizję. I też możesz pogadać z Igorem, oglądając telewizję. Nie wołaj, że ci rozrywki brakuje, jak ci każe się rozrywiać. O, widzę, że faceci gadają o szpilkach, o okularach przeciwsłonecznych. O modzie tutaj temat wjechał, widzę. Robert, co ty chcesz Wiktorowi się przechwalać? Nie, zostaw go. On ma tutaj oglądać telewizję, a nie, już się naoglądał, więc przygotuj w końcu ten napój. Chciałabym, żebyś odkrył wszystkie, <laughs> jakie się da. Igor, a ty się też, o, też się nabawiłeś. Dobra, to schodź z tego telewizora. Idź grać na gitarze. Jaki ty masz punkt kreatywności, powiedz mi? 5, jak dobrze widzę. Więc idź grać. A te rachunki już się zrobiły pomarańczowe. Mam nadzieję, że uda nam się je spłacić. To będzie przykro, jak jednak nie. Ale mam nadzieję, że jednak dadzą radę. O właśnie, Igor zaraz idzie do pracy. Pokaż się. Aha, ty jesteś na początku tego punktu. No dobrze, no to nabij chociaż trochę. Danuta jak wróci z pracy, to pogra sobie w Gina. Robert jak tańczy do jego muzyki. Kolejny niebieski eliksir. No Wiktor to się już robi nudny, naprawdę. Wypij go. Całkowicie odświeżył. No wiem, wiem, o przynajmniej coś zadziałał. Zrób jeszcze jeden napój. Igor idzie do pracy. Igor, nie spóźnij się, idź do pracy. Wiktor. Naprawdę? A może Robert albo Kaja może wypić? Robert by się mu przydało. Poczekaj, nie jedz. Wypij napój. Martyna ma awans! Instruktorka skoków na linię. Premia w wysokości 500. No to dzisiaj nam się uda zapłacić rachunki, jako że Danuta zarabia 600. Więc jak Danuta wróci do domu, no to nie będzie oglądała petard. Zwłaszcza, że nikt ich teraz nie puszcza. Martyna, podejdź tutaj. Przydałoby się popuszczać jakieś petardy. Fajnie by było, jakby kogoś strzeliła ta petarda. Co to za agentka Andzia tutaj idzie? Po co ty tutaj jesteś? Dlaczego ty do nas idziesz? Halo, policja! Nie wiem, Martyna, przywitaj ją. Co ona ci powie? Te toksyczne opary czuć w całej okolicy. Cokolwiek udało ci się zrobić, wyrzuć to. Poza tym musisz zapłacić grzywnę w wysokości 500. No to nie będzie płacenia rachunków. No tak, policjantka się wkurzyła na to, że <laughs> napoje są tutaj przygotowywane. Ale cóż, i tak nic nam nie zrobi. Raczej Wiktor, przygotowuj napój nadal. Danuta wróciła, mamy 1700 na koncie, a rachunki są za 1900. No a Igor zarabia 900, więc nie styknie. No cóż, jutro się zapłaci. Trudno się mówi. Nie można mieć wszystkiego podobno. Robert, puszczaj petardy.
Ziemia czy powietrze od Gina? Ziemia czy powietrze? Może powietrze. Różowe aniołki. Siedziba świętych ptaków, tak! Może je sobie postawimy gdzieś, o tutaj przy wejściu. Tak! Dwa aniołki niech tutaj stoją przy wejściu, drugie przy altance. O, proszę bardzo. Jeszcze tutaj przy domku by się przydało. Może nie tutaj, o przy drzwiach. Bardzo ładnie, a reszta pójdzie na sprzedanie. Myślałam już, że w Kaję trafiło. No trafże w kogoś. Kaju, nie siadaj teraz do bąbelków. Martyna, a ty odejdź stąd. Ty musisz być teraz pod ochroną. Ty jesteś dziedziczką pokolenia, więc nie możesz tak po prostu. A Wiktor, ty też odejdź. Ty jeszcze, to nie jest twój czas. Danuta, graj. Robert, ty też tu podejdź. Szkoda, że nie da im się wyłączyć wolnej woli. Dobra, ostatni raz, Robert. To nie ma sensu. Martyna, odejdź stąd, co ja ci powiedziałam. Wiktor, ty tak samo. No i w Danutę strzeliło, ale ona szła akurat. Dobra, no to nie będziemy dalej się w to bawić. Karaluchy trzeba posprzątać. I ktoś by przygotował jedzenie. Robert na przykład podaj obiad. Igor wrócił. Właśnie, zapomniałam, że można to na różdżki sprzedać. Ale i tak nas nie stać na rachunki, bo tylko 70 kosztowało. Co ci dolega, Igor? Nic tobie nie dolega. Przydałoby ci się tylko i wyłącznie wziąć prysznic. Martyna, ty potrzebujesz nie grać petardami, tylko obejrzeć telewizję, bo potrzebujesz rozrywki i komfortu. Wiktor, przygotowałeś znowu niebieski napój, wypij go. Co to są znowu za hamburgery? Ja wam sprzedam tego grilla. Co tu jest narozwalane? Wiktor, zjadłbyś te hamburgery. Nie wiem, kto to robi cały czas. Dobra, jest 23. Ja myślę, że będę kończyć na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w następnym. Pa, pa!